I cześć, siemano, z tej strony UnoPL, drugi odcinek Minecraft z modami. No niestety próbowałem wgrywać jakieś tam mod na 1.2, ale nie ma ani jednego moda. Jest tylko właśnie... Nie, wgrałem ten... A nie, nie wgrałem. Tu mamy items, ale chyba to ten... No chyba nie wgrałem, to była inna paczka. Samemu Creatures. Jest nadal samemu Creatures. Więc się zmieniło, trochę więcej żelaza mamy i jesteśmy nadal w tym samym kanionie. I jeszcze pozdrawiam Exena. Spoko, jak zrobisz miniaturkę, ucieszę się. Mam tam miniaturkę, ale to było, zrobiłem ją w 2 minuty, więc nie jest fajna, nie jest dobra. Okej, Exen, pozdrawiam cię. Fajnie, że po tamtym były 3 łapki, bo oprócz Exena jeszcze ktoś dał łapkę. A powiedzmy sobie, że nie wszyscy dali łapkę, więc na pewno ktoś tam jeszcze oglądał. Więc poczko. I dobra, dzisiaj przepalimy sobie to. Wydostaniemy się na górę. Mam plan pójść na jakąś wyprawę, domek, zrobimy jaką chyba mówiłem w wcześniejszym odcinku, albo ojojoj, tu żelazo jeszcze jest, no to możemy mieć dłuższy pobyt. Okej, myślałem, że spadnę. Trochę mam pochodni, jak zawsze, nigdy nie za mało, nigdy nie za wiele, co ja mówię, Boże. Minecraft mnie zabija. Okej, po co nam te różne śmieci? Biorę. To jest owszem, dobra. Biorę ten jeden i idziemy. Co będziemy tracić? Dobra, powiedzmy, że to był taki mały fail na początku. I szybko wyjdziemy z tego faila. Okej, to znaczy jak wygrywam po... No nie równolegle, ale dzień po tym. Dzisiaj za bardzo nie mam czasu, ale powiedzmy, patrzę się, myślę, to jest taka pomysł. Patrzę się na kanał, jest teraz 14. Patrzę się na kanał i zobaczę może film jakieś wyświetlenia, chyba. Jakieś czy film, szukamy tam na wyświetlenia, czy filmik był na wyświetlenia. I się patrzę, a tu nagle komentarz jeden, like, więc spoko, no nie wiedziałem, że aż taka seria wam się spodoba. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Bo wam się podoba, ale tam jest kto koń. Konik, tak. Fajnie, że ten Fifi był akurat taki fajny wstępik do odcineczka. Okej. Mam takiego kolega Fabiana i go też mogę pozdrowić, też ma gra w Minecrafta i w ogóle jest fajny.
Dlatego go pozdrawiam. On też, na niego mówił Fifi S, czyli filozofa Fabiana. I nazwisko ma na S, ale nie powiem jego nazwiska, bo nie chcę. No nie chcę po prostu mówić. Nie powiem. Nazwisko miał S, więc Fifi S. Okej. Konie są, więc... Okej, dobra, może twoim konia. Trzeba być jabłko, trzeba być jabłko. Chyba. Albo ja jestem głupi i nawet nie zapomniałem. No raczej to drugie. Ale nie, ja wiem jak to się robi. Albo jabłkiem, albo czymś tam. Trochę się wiem jak to robię. I chyba tam jeszcze zbożem, ale jabłkiem się oswaja. Okej. Pet's name. Jak go nazwać? Może nazwiemy go Axi. Fajne imię na naszego konia Axi. Siemaneczko, naszy koń Axi. Za jedno jabłuszko mamy już naszego zwierzaczka. Axi będzie za nami podążał. Pomyliłem się, nie będzie za nami podążał. No, czyli nie będzie za nami podążał, czyli wiemy, że jesteśmy głupkami. Nie mamy niestety siodła, no to już mamy przechlapane. Ale nawet spoko, okej. Ale tu nasz konik. Nie mam mojej pontów, czyli to do dupy, ale. Tak. On będzie gdzieś tam sobie chodził. Mam pomysł, że tutaj zrobimy domek. Bardzo blisko jest domek. Albo stracimy konia, albo nie wiem co robić. Nie wiem co robić, piszcie chyba w komentarzach, czy mam go zostawić i pójść szukać domek, i ze siodło pójść szukać i różne rzeczy pójść szukać, czy zostać tu zrobić domek i tak dalej. Ja to na razie muszę zostać oczywiście, na potrzeby odcinka. A tak, możemy tutaj zrobić jakąś taką mini bazę z naszym Axim. Tak, to musimy... No akurat nie mamy stone'a, bo wszystko straciliśmy, no to nawet. Ale jak on za nami jeszcze chodzi? Nie chodzi za nami. Fuck, fuck, fuck. Okej, szybko sobie przypalimy i możemy skończyć odcinek. Mamy konia Axi, fajnie. No i do trzeciego odcinka, no tak wam powiem, no. Myślę, jeśli wam się seria podoba, łapkujcie, piszcie komentarze i inne różne rzeczy. Piszcie, co mam robić, może jakieś błędy popełniam, których nie wiem, czy nie wiem, piszcie.
Nigdy nie obraża się na przeciwny komentarz, nie wiem, jesteś słaby, nie wiem coś robić. Może się obrażę, nie wiem. Nie no, ale po prostu piszcie, to źle robię, po prostu. Czy popełniam błąd, o to mi chodzi. Jakieś... Będę tyle tak było pod widzów, że coś mi napiszecie, ja coś zrobię, może wgram jakieś modyfikacje, których chyba modyfikacji nie ma, ale może mogę dać tu many items, to jest taki Minecraft na modach, taki Minecraft na modach bez modów. A drugi sezon albo na Pingwinpacku zrobimy tam naszym, bo nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Ale to ja to mogę zrobić. No ani nie ma, to Optifine chyba jest jedynie, ale na razie nie mam Optifine'a. A mam Optifine'a. No, mam Optifine'a. Jeden konik był to znaczy taka baza mała. A sobie zrobił taki pawilon, mówiąc po języku Minecraftowym, pawilon, tak już mówiłem, pawilon i tutaj możemy sobie zrobić tutaj kobel, kołem kobla sobie możemy zrobić. To jest jakaś kupa, ale okej. Okay. Akcja nam daleko nie odjedzie, więc powinno być spoko. Odcinek wrócę, potem jadę na trening, potem muszę się uczyć, nie będę wam zagłębiał. Niestety, takie życie. Ale okej. Zrobimy jakąś taką bazę wypadową, taką wypadóweczkę, która i tak będzie brzydka, bo ja domków nie umiem robić, tak w porównaniu do Remka. Dlatego nie odgapiam od Remka, bo nie mogłem w stanie odgapić od Remka, ale bym chciał. Tutaj naokoło. Okej. Naokoło. Tutaj sobie rozwalimy. A gdzieś tutaj pójdzie, pewnie znając go. Konie lubią mi uciekać zawsze. No. O. Mogę coś schodki zrobić, żeby mogli schodzić spokojnie. Tutaj drugie. I to zobaczcie tak. Taki nasz mały pawilon, którego za chwilę zabuduję tutaj na odcinek i będziecie go oczywiście mieli. Ale tutaj sobie jakąś zabudóweczkę zrobimy. Nie no, co ja robię? Okej, chcę, żegnam. Żegnam też się z wami mój konik Axi, więc do zobaczenia. Dzięki wam za tyle, za bardzo dużo lajków, za komentarze, więc siema!